Witam wszystkich. Więc tak, jak zrobić bas Imambeka, czyli tak jak ten, który już niektórzy znają. Chcieliby się dowiedzieć, jak taki bas w prosty sposób zrobić. A to się robi tak. Musimy mieć paczkę od Vengeance EDM Essentials Vol 2 Volume 2. Wchodzimy w synth i tu mamy takie basy. Wchodzimy w piąty bas. O. I ten bas będziemy potrzebować. Ja się tutaj posilę. Można to zresztą zrobić też tak. To sobie ładujemy go tutaj do channela i można na klawiaturce sobie wygrać jakąś tam melodię na klawiaturce. Ja sobie, może żeby wam to nie komplikować, ja ominę tego seruma i po prostu zrobicie tak, tutaj przesuniecie sobie tu i będziecie na tym sampelku bazować. Dobra, ja mam sobie pobrane akapellę, już wcześniej przygotowaną do tempa i zaraz ją załadujemy. I zaraz to znajdziemy. O, tu mamy tą akapellę, wstawiamy sobie ją do playlisty. O, w ten sposób robimy na song, bo chcemy tu to odtwarzać. A jakbyśmy chcieli pattern, to odtwarzamy to, czyli to, co tu mam w sekwencerze. Dobra, playlist puszczamy.
I walk in the corner with the money on my finger. She might.
I taka kapela trochę, to nie jest studio, jest trochę zniekształcona, ale dobra. Co dalej musimy zrobić? No na pewno jakąś stopę. Punch. Ładujemy sobie. Ok. I żeby to nam grało do bitu. Tak.
I walk in the corner with the money on my finger. She might get it, Poppin' radio, all I need is turn up, baby, turn up.
I sobie tu zlopujemy tą, żeby nam cały czas grało w kółko. I będziemy dodawać ten bas. Ten bas też mam na MIDI zapisane sobie. Czyli tu mamy ten bas. Dajemy na pattern 2, czyli tutaj mamy patterny. Dajemy na drugi. I ładujemy sobie MIDI, które zrobiliśmy. Do muzyki FLP. Dobra. Będzie trochę za nisko, trzeba będzie podwyższyć. O, tu jest to nasza melodia z tym całym basem. Jak mówiłem, będzie za nisko, dobra. No i teraz jeszcze dodamy sobie na efekcie, czyli ten bas ma na czwartym efekcie, to sobie wybieramy, gdzie na mikserze ma być. Na piątym jest, dobra. I dodajemy tutaj sidechainu. Kickstart. O. Dobra, i nam dodało. Coś mi tu przerwało. <clears throat> Mam nadzieję, że się dalej nagrywam. Pierwszy raz tak nagrywam w ten sposób przez ASIO. Dobra. Mamy bas, mamy sidechain. On jest trochę za bardzo. Troszkę tutaj skrócić te nutki. Za bardzo on wychodzi. O. W ten sposób się nie da. No zrobimy, o tutaj jest nasz cały sampelek. I zrobimy tutaj trochę odcięcie. No dobra, niby tak jest podobnie coś. Tutaj ładujemy go.
I walk in the corner with money on On my finger. She might get it poppin', I might wife her for the. I already know, already know, all I need is love. I walk in the corner with the money on my finger. She might get it poppin'.
To tak było. Dalej to można się już z tym bawić. Można technicznie to wszystko dostrajać, żeby to miało brzmienie. Więc dziękuję za obejrzenie i myślę, że komuś się przyda. Narka.